Na rynku edukacyjnym, czy to mówimy o edukacji formalnej, czy nieformalnej, różnego rodzaju kursach, szkoleniach, czy różnych innych formach doszkalających, rzeczywiście możemy zauważyć wiele kobiet, wiele kobiet, które korzysta z różnych form wsparcia, pomocy społecznej czy, czy każdej innej. Moim zdaniem uwarunkowane jest to przede wszystkim faktem, że mężczyzna, który właśnie całe dotychczasowe życie i, i patrząc tak naprawdę w tradycję na to, co działo się na przestrzeni lat, postrzegany był jako ta głowa rodziny, właśnie taka stereotypowa, która jest za wszystko odpowiedzialna, która wie wszystko najlepiej, która dba o całą rodzinę, no nie potrafi się bardzo często przyznać do tego, że mógłby się czegoś nowego nauczyć, mógłby otworzyć się na świat, mógłby poprosić o pomoc. No bo dlaczego, jak, w jaki sposób mężczyzna ma prosić o pomoc, skoro od mężczyzny oczekuje się, że to on będzie pomagał. Tutaj jawią się kolejny raz stereotypy. Mężczyzna to jest ten, który powinien dbać o rodzinę, powinien być głową rodziny, powinien wszystko wiedzieć najlepiej. Kobieta to jest ta, która go wspiera. No jeśli nie przełamiemy tych stereotypów, to rzeczywiście na rynku edukacyjnym, szkoleniowym tych kobiet będzie znacznie więcej, ponieważ no, częściej potrafią poprosić o pomoc, otworzyć się, chcą się czegoś więcej dowiedzieć. Postrzeganie mężczyzny na rynku pracy, patrząc tutaj z perspektywy uprawiania wielu zawodów, zmienia się na przestrzeni lat. Uwarunkowane jest to tak naprawdę wieloma czynnikami. Przede wszystkim pojawia się edukacja, która tutaj jest kluczowa, dlatego że stereotypy, które pojawiają się, jeśli chodzi o typowo sfeminizowane zawody, i tutaj już też pojawia się tak naprawdę też to słowo typowo właśnie męskie, typowo kobiece zawody, które bardzo często jest tak naprawdę używane. Wynika z tego, że są w naszym społeczeństwie stereotypy i te stereotypy wynikają z niewiedzy. We współczesnym społeczeństwie tak naprawdę na kierunku kosmetologia, który jest bardzo sfeminizowany, nie spodziewamy się zbyt wielu mężczyzn jako studentów, choć czasami ten stereotyp jest rzeczywiście przełamywany. Być może rzeczywiście płeć, płeć męska w tym przypadku, będzie swoistym atutem na rynku pracy, dlatego że zbyt wielu mężczyzn kosmetologów nie ma. I być może niektóre kobiety rzeczywiście będą chciały skorzystać z usług kosmetologa mężczyzny. Być może mężczyźni, którzy będą chcieli skorzystać z usług kosmetologicznych, będą mieli większe zaufanie do mężczyzny, będą być może czuli się mniej skrępowani, jeśli przyjdą do gabinetu kosmetologicznego czy do gabinetu spa, w którym będzie również mężczyzna, więc być może rzeczywiście ten stereotyp w przyszłości będzie przełamywany. Jeszcze kilka bądź kilkanaście lat temu Tak naprawdę na rynku kosmetologicznym nie było żadnych mężczyzn. Dziś widzimy, że zaczyna się to zmieniać, więc być może za dziesięć czy za dwadzieścia lat nie będzie to już nas dziwiło, że kosmetologiem jest mężczyzna. Tak samo jak dziś już coraz mniej dziwi nas na przykład fakt, że pielęgniarzem jest mężczyzna, nie są to tylko pielęgniarki, czy w przedszkolu pracują mężczyźni, nie są to tylko przedszkolanki, czy chociażby kierowcą autobusu jest kobieta, a nie tylko mężczyzna.